Choć do Mikołajek zostało jeszcze kilka dni, już w sobotę na włocławskim deptaku zaroiło się od czerwonych czapeczek, prezentów i wspólnej zabawy. Skąd to całe zamieszanie?
Dlatego, że warto, tak? Myśli pan, że nie, to miasto nie potrzebuje, te dzieciaki nie potrzebują. Tak naprawdę my wszyscy potrzebujemy jakichś fajnych eventów, tak? I stąd to zamieszanie.
Oprócz kilku godzin mikołajkowej zabawy dla najmłodszych
Odbył się konkurs na najdłuższy łańcuch choinkowy w naszym studiu między grupami tanecznymi. Jak i zarówno śpiewała tutaj u nas dziewczynka utwór świąteczny.
były również prezenty dla planety Ziemi. Samochód Saniko szybko wypełnił się elektrośmieciami. Zbierano również upominki dla psiaków ze schroniska.
Zbieram dary dla zwierząt ze schroniska miejskiego we Włocławku dla zwierząt i prezentuję psiaki do adopcji, które się w tym schronisku znajdują.
Atrakcją było czytanie Mikołajka przez włocławskich dziennikarzy oraz zastępcę prezydenta Włocławka.
Dziś przyszliśmy do szkoły bardzo zadowoleni, bo będą robić fotografię całej klasy. Bez żadnych oporów, po prostu, jak to mówię, z dziką rozkoszą wezmę udział w tym bardzo fajnym przedsięwzięciu. Mama mi czytała książki, później ja czytałem swoim dzieciom, a teraz mam przyjemność czytać wnukom.
Organizatorami imprezy byli Stowarzyszenie Oligo, Projekt Włocławek, Klub Abstynenta u Przyjaciół, Włocławskie Centrum Edukacji Ekologicznej, Kawiarnia Mamma Mia i Judyta Witkowska Dance Studio.